Hej, hej, smacznej kawusi, miłego dzionka. Witajcie serdecznie, wasze zdrówko. Kalendarze adwentowe, dzień 9, ale najpierw powitajcie nowego Żorża w kolekcji. Magia i wydaje odgłosy, Boże, jest piękny, dziękuję. Siedź tutaj, dzielnie tutaj będziesz nas wspierał na biureczku. Dobra, zacznijmy od Lego City dzisiaj. A, tadam, tadam, dzień 9, Lego City. Poprawię sobie fryzurę, co byście <laughs> nie przerażali się moim wyglądem. Chociaż tu i tak już nic ponoć nie pomoże. Dotrwaliście do tego miejsca w internecie, więc jest dobrze. Dzień 9. Gdzie jest dzień 9? Aha, tutaj. Tutaj. Uwaga. O, mamy jakiegoś... Ty, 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 ty. I ona będzie to śpiewać. Ta osoba będzie ładnym śpiewaczem świątecznym. <laughs> I kolejna świeczka z Lego. Wiecie co, po prostu już mam dość świeczek z Lego. Ile ja się tego natłukłem na warsztaty jakichś takich pseudo-odznak ze świecznikami świątecznymi, to już mam dość, nie? <laughs> Jakby ktoś chciał świecznik świąteczny z klocków, to dajcie znać, nie? Dobra. Zrobimy tak, aby wydawała odgłosy ta postać. Dobra. Świeczka, płomyczek. A, no wejdź tu. Cudownie. Beautiful. Patrzcie. Żorżetta śpiewająca. La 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 la. <laughs> Przez twe oczy zielone. Dobra, może to nie te święta. Stój tutaj. Żorżetto. Albo może się położyć. Nie wiem. Ogólnie zmęczona. W sumie spoko, bo mamy takie czarne, sukienkowe coś tam. Można to gdzieś wykorzystać w jakichś halloweenowych czy innych rzeczach. Może zrobię księżniczkę Blacktrona. To jest myśl. Ale najpierw Star Warsy. Star Warsy, na na. Mam nadzieję, że lubicie Star Wars Holiday Special, gdyż jest to piękny film do obejrzenia na YouTubie za darmo. Sam George Lucas się do tego nie przyznawał. O, to mamy ten do Battle Droida, taki latający coś. To się nazywało... No właśnie, jakoś tak. I na tym te Battle Droidy sobie latały i oczywiście znowu gdzieś to poskładałem, ale mniejsza o to. Ale w podsumowaniu sobie to ten... Ojojojojoj, mega. Jak to zrobić, by to było dobrze? Co tu jest? Aha, jest to, dobra, i na to idzie to. Ti, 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 ti. Spoko, to już mi się podoba. Dobra, ten stateczek jest cool i nawet jest w skali minifigurek. Pięknie, pięknie.
W sumie te całe droidy mi się bardzo podobały z epizodu pierwszego. Miłe kolorki miały i inne takie cuda. To jest taki śmigacz droidowy. One sobie na tym latały i robiły takie piu, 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 piu. O tak, cały ja. Lubiący piu, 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 piu. Dobra, to idzie tu, to idzie tu, to idzie tu. Mhm. Fajnie, dużo klocków. Podoba mi się to. Dobra, to sobie damy tutaj. No, Andrzej. Dobra, i teraz co tutaj musimy dać? Tutaj musimy dać sobie coś takiego, z takim czymś, bez takiego czegoś, tak? Okej, okej, aha. Mhm. Teraz damy sobie to tu, teraz damy sobie to tu, teraz damy sobie to tu. Teraz damy sobie to tu. Zjadam własne włosy, tylko tutaj, tylko na tym kanale. O, ej, spoko. Można to przyczepić tutaj i właśnie nasz droid może być tu przyczepiony i może na tym latać. Ale jakaś taka dziwna ta wersja. Albo mi się coś ten... Nie wiem, muszę sobie porównać, jak w innych zestawach było to budowane, jak to się dokładnie nazywa, ale jest spoko. To jest akurat, wiem co to jest i nawet wygląda i... Good, good. Star Warsy, nie zawiodłyście mnie dzisiaj. No to na podłogę. Chwila. On wydaje piękne dźwięki. Magic. Tak, to od tej pory to będzie taki dżingiel, jeśli coś się uda, to nasz jednorożec magiczny wyda odgłos. Ha! Tak się rodzą legendy. Friendsy. Numer 9. To znaczy dzień 9. Ojej, cieść. Ej, kolejny cieść. I to taki inny cieść, biało-czarny. O ja, to mieliśmy szczeniaczka cieścia. To teraz mamy takiego cieścia biało-czarnego cieścia na podstawce. Ojej, jaki ładny. Cześć, hello, hello. Dobra, dobra, to jemu też się należy. Mam nadzieję, że słychać ten cudowny dźwięk. Magia. Tak, to był ten dżingiel uznania dla cieścia. Dobra, Friendsy. Zrekompensowałyście się po tym płotku. Tu, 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 Marvel i Avengersi. Tu, tu, tu. Dzień 9. Cieściu, odsuń się na chwilkę. Ech. I myk. Uuu, Kapitan Polska, to znaczy Ameryka. No proszę, proszę, jakież tutaj niesamowite minifigurki. Fiu, fiu, fiu. Oto on.
Możemy mu dać, a damy taką bojową buźkę. A to sobie będzie miał jeszcze ten swój taki tupecik. I tarcza kapitana Polski. Kapitan Ameryka, kapitan Szwecja, tu wszyscy razem. Super, ej, no jak ktoś jest fanem Avengersów i Kapitana Ameryki, no to będzie w tym momencie ła, Kapitan Ameryka, great, great, great. Make Kapitan Ameryka great again. Dla mnie no not great, not terrible, 3.8. No, minifigurka, spoko. Ale tak jak mówię, ja jeśli chodzi o Avengersów, to tak nie do końca jestem targetem, więc moja opinia jest niemiarodajna w tym momencie. Dziewiątka i to jest kalendarz czego? Harry'ego Portiera. Magiczne otwieranie magicznych tych. O, to jest chyba Hermiona. Hermiona Karmiona. Pik, pik, pik. Proszę. A, kolejna różdżka do kolekcji. Ej, sporo minifigurek dzisiaj. No taki. Tak powiem, solidny dzień. Ej, powiem wam, że spoko, Hermiona ma tutaj taką czapeczkę z włoskami od razu. No dobra, tutaj mnie kupili. Też jej damy taką zalotną, uśmiechniętą buźkę. O, coś tam lewioza. Nie, no ładnie, ładnie. Powiem wam, że ta czapeczka jest spoko, bardzo ładnie wygląda tak ten świątecznie. No, no, Harry Potter, no, no, no. Spoko. Całkiem nieźle. I co nam teraz zostało, moi drodzy? Co nam teraz zostało? Poczekajcie, ja sobie sprawdzę, czy ja włączyłem w ogóle ten mikrofon. Tak, włączyłem. To jest taka paranoja, bo jeszcze go ładowałem przed tym. Lepiej sprawdzić, niż potem żałować. Gore bawi i uczy. Dobra, i teraz magiczny unikornowy kalendarz. Dzień dziewiąty. Dzień dziewiąty jest taki malutki tutaj, taki. Co jest? Co jest? Ej, dostałem jakiś kawałek papieru. Co to jest? Przepis na ciasteczka. Dostałem przepis na ciasteczka w dwóch językach. Cudownym niemieckim oraz cudownym angielskim. Słuchajcie, ale ej, tu nie ma po prostu tych ciasteczek w formie jednorożców, ale Dude dali mi ulotkę z przepisem na ciasteczka po dniu, w którym jest forma na ciasteczka.
Butter mit Zucker, schaumig rühren, Eiglabt nach und ach, ojejku, jak ja dawno nie czytałem po niemiecku, chyba pora sobie przypomnieć ten język. No, przepis na ciasteczka, no może jest dobry, dobra, spróbujemy. Cukier waniliowy, cukier, masło, białko, yolk to jest żółtko, przepraszam, żółtko, no i mąka. No, przepis na lukier. No dobra, no sprawdzimy, jak to smakuje. No co może być złego w niemieckich ciasteczkach z Reichu? Nie wiem, ogólnie <laughs> dzień dziewiąty to dzień wielu niespodzianek, między innymi cudownego przepisu na, nie wiem, magiczne ciasteczka jednorożca. Wypróbujemy to. Na pewno kiedyś. To tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Pożegnam się nawet takim cudownym i jednorożkowym dżinglem. Trzymajcie się ciepło. Do jutra. Magia! Cześć!